Ania z Zielonego Wzgórza, rozdział 17. Nowy cel w życiu. Nazajutrz, po południu, Ania, siedząca nad swą robotą u okna kuchni, spostrzegła nagle Dianę, która, stojąc u źródła nimf leśnych, tajemniczo dawała jej znaki. W mgnieniu oka Ania znalazła się na dziedzińcu i pobiegła ku przyjaciółce z wesołym zdumieniem i nadzieją w swych wyrazistych oczach. Lecz nadzieja prysła, gdy, zbliżywszy się, wyczytała przygnębienie na twarzyczce Diany. Mama twoja nie ustąpiła? Pytała żywo. Diana smutnie, przecząco potrząsnęła głową. Nie, a co gorsza, powiada, że nie pozwoli mi już nigdy bawić się z tobą. Płakałam i płakałam, przekonywałam ją, że to nie była twoja wina, ale na próżno. Musiałam żebrać i błagać bardzo długo, zanim mi pozwoliła przyjść, pożegnać się z tobą. Mogę zostać tu zaledwie 10 minut. Mama uprzedziła mnie, że spoglądać będzie na zegarek. 10 minut to w istocie bardzo krótki czas do pożegnania się na wieki, rzekła Ania głosem drżącym od płaczu. Ach, Diano, czy chcesz złożyć uroczystą przysięgę, że nigdy nie zapomnisz mnie, twej przyjaciółki młodości, nawet gdybyś później znalazła droższych przyjaciół? Ależ bezwarunkowo, zaszlochała Diana, nigdy nie chcę mieć innej serdecznej przyjaciółki, nie chcę innej, nie potrafiłabym żadnej kochać tak jak ciebie. Ach, Diano, zawołała Ania, składając ręce, kochasz mnie? Naprawdę? Naturalnie, że tak. Czyś nie wiedziała o tem, Aniu? Nie. Ania westchnęła głęboko. Myślałam, że mnie lubisz, ale nie odważyłam się przypuszczać, że mnie kochasz. Widzisz, Diano, nie przypuszczałam, aby ktokolwiek mógł mnie kochać. Nikt nigdy mnie nie kochał, od czasu, jak pamiętam. Ach, jakże to cudnie! Jest to promień światła, który wiecznie przyświecać będzie w ciemnościach drogi rozdzielającej nas. Diano, o powtórz to raz jeszcze. Kocham cię, prawdziwie, Aniu, powtórzyła Diana stanowczo. I zawsze będę cię kochała, bądź tego pewna. I ja będę cię zawsze kochała, Diano, rzekła Ania uroczyście, wyciągając rękę. W przyszłości pamięć o tobie świecić będzie jako gwiazda ponad moim samotnym życiem. Pamiętasz? Tak się wyraziła bohaterka ostatniej powieści, którąśmy razem czytały. Diano, Czy zechcesz mi darować pukiel włosów z twoich kruczych warkoczy? Zachowam go na zawsze jako mój skarb najdroższy. A masz go czem uciąć? Spytała Diana, ocierając łzy wywołane przesadną mową Ani i powracając do spraw praktycznych. Owszem, szczęściem mam małe nożyczki w kieszeni fartuszka, rzekła Ania. Delikatnie i uroczyście ścięła lok włosów Diany. Żegnaj mi, najdroższa przyjaciółko. Odtąd, mieszkając tak blisko, będziemy jednak obce dla siebie, lecz serce moje dochowa ci wiary na wieki. Bądź zdrowa, Aniu, rzekła Diana smutnym głosem, podając rękę Ani. Żegnaj mi, całym sercem ukochana Diano. Diana odeszła krokiem powolnym. Ania pozostała na miejscu, spoglądając za przyjaciółką, dopóki nie straciła jej z oczu i powiewając chusteczką, ilekroć tamta się obejrzała. Po czym powróciła do domu, uspokojona do pewnego stopnia romantycznym nastrojem pożegnania. Skończyło się raz na zawsze, zwierzała się Maryli. Nie będę już nigdy miała przyjaciółki. Jest mi nawet gorzej niż kiedykolwiek dawniej, bo nie mam ani Kasieńki, ani Violetty. A gdybym je nawet miała, to nie byłoby już to to samo. Z chwilą, gdy się raz posiadło prawdziwą przyjaciółkę, takie wyobrażone niby przyjaciółki nie wystarczają. Diana i ja urządziłyśmy wzruszające pożegnanie, tam obok źródła. Mówiłyśmy do siebie jak z książki. Diana ofiarowała mi pukiel swych włosów. Włożę je do maleńkiego woreczka i nosić będę na szyi przez całe życie. Poproszę też Marylę, aby zwróciła uwagę, by nie zapomniano włożyć mi go do trumny, gdyż wątpię bardzo, czy jeszcze długo pożyję. Być może, iż pani Barry, widząc mnie zimną i umarłą, poczuje wyrzuty sumienia i pozwoli Dianie pójść za moim pogrzebem. Sądzę, że dopóki potrafisz tak dużo bajać, nie ma obawy, byś wkrótce życie zakończyła ze zmartwienia, wtrąciła nielitościwa Maryla. Następnego poniedziałku Maryla zdziwiła się niezmiernie, widząc Anię wychodzącą ze swego pokoiku z teczką, z książkami w ręce, z ustami zaciśniętymi w jakimś silnym postanowieniu. Powracam do szkoły, oświadczyła dziewczynka.
To jedno pozostało mi w życiu, odkąd tak nielitościwie, bezwzględnie odtrącono ode mnie przyjaciółkę. W szkole mogę przynajmniej patrzeć na nią i rozmyślać nad minionymi dniami. Rozmyślaj raczej nad lekcjami i zadaniami arytmetycznymi, rzekła Maryla, ukrywając swe zadowolenie z takiego obrotu rzeczy. Sądzę, że obecnie nie dasz powodu do opowiadaniu o tabliczkach ciskanych ludziom w głowy i innych niespodziankach. Sprawuj się rozsądnie i uważaj na to, co nauczyciel mówi. Postaram się być przykładną uczennicą, rzekła Ania smutnie. Sądzę, że to nie będzie bardzo przyjemne. Pan Phillips twierdzi, że Mimi Anders jest wzorową, ale przecież ona nie posiada ani źdźbła imaginacji, ani też ożywienia. Jest zawsze znudzona, smutna, nic nie sprawia jej przyjemności. Wobec tego jednak, że ja czuję się obecnie tak bardzo nieszczęśliwą, być może, iż nie trudno mi będzie stać się do niej podobną. Pójdę do szkoły gościńcem. Nie potrafiłabym samotnie wędrować ścieżką brzus, musiałabym gorzko płakać. W szkole przyjęto Anię ze szczerą radością. Brak było towarzyszom podczas urządzania zabaw jej bujnej wyobraźni, jej jasnego głosu podczas śpiewu i patetycznej intonacji przy głośnym czytaniu książek w czasie przerwy południowej. Ruby Gillis podsunęła jej ukradkiem podczas lekcji religii trzy piękne granatowe śliwki. Ella Macpherson ofiarowała jej olbrzymi żółty bratek, wycięty z katalogu jakiejś firmy ogrodniczej dla ozdobienia nim pulpitu, co wywołało w szkole powszechny zachwyt. Zosia Sloan przyrzekła nauczyć ją robić szydełkiem śliczne ząbki, niezmiernie eleganckie przybranie fartuszka. Kasia Butler podarowała jej buteleczkę od perfum do wody potrzebnej dla zmywania tabliczki, a Julka Bell wykaligrafowała bardzo starannie na arkusiku jasno-żółtego papieru z wyciętymi brzegami następny czterowiersz. Pisuję się na pamiątkę, ale wyznam szczerze, że miłość jest w sercu, a nie na papierze. Przyjemnie jest być cenionym, rzekła Ania do Maryli tegoż wieczoru, opowiedziawszy jej przyjęcie, jakiego doznała od koleżanek. Nie tylko jednak dziewczynki ją ceniły. Wracając po pauzie południowej na swe miejsce, Pan Phillips bowiem posadził ją obok wzorowej Mimi Anders. Ania spostrzegła na swym pulpicie wielkie, soczyste złote jabłko. Już, już miała zatopić w nim ząbki, kiedy przypomniała sobie, że jedynym miejscem, gdzie rosły te ananasówki, był stary sad Blythe'ów po drugiej stronie jeziora lśniących wód. Odsunęła jabłko, jak gdyby to był rozżarzony węgiel, i bardzo ostentacyjnie wytarła palce chustką od nosa. Jabłko pozostało na jej pulpicie do następnego ranka. Dopiero mały Tymek Anders, który zamiatał szkołę i rozniecał ogień na kominku, przywłaszczył je sobie jako dochód przypadkowy. Przychylniejszego przyjęcia doznał ołówek szyfrowy przesłany Ani ukradkiem po przerwie południowej przez Karolka Sloan. Co prawda był wspaniały, powleczony żółtym i czerwonym papierem i kosztował 2 centy, gdy za zwykłe ołówki płacono tylko 1 centa. Ania raczyła go łaskawie przyjąć i obdarzyła ofiarodawcę uśmiechem, który sprawił, że zaślepiony młodzieniec z radości poczuł się w siódmym niebie. Następstwem tego zachwytu była niezliczona ilość omyłek w jego dyktandzie i rozkaz pana Phillipsa pozostania po lekcjach w szkole dla poprawienia poczynionych błędów. Jednakże bardzo widoczny i to zupełny brak oznak przyjaźni ze strony Diany Barry siedzącej obok Józi Paj osłabiał triumfy Ani. Uważam, iż Diana mogła była przynajmniej raz jeden uśmiechnąć się do mnie, zwierzała się Maryli tegoż wieczoru. Lecz już nazajutrz rano maleńki, artystycznie zwinięty bilecik dołączony do maleńkiego zawiniątka dostał się ukradkiem do rąk Ani. Treść bileciku była następująca. Droga Aniu, mateczka nie pozwala mi bawić się z tobą ani rozmawiać, nawet w szkole. To nie moja wina, więc nie gniewaj się na mnie, bo ja cię kocham tak samo jak dawniej. Martwi mnie bardzo, że nie mogę ci powierzać swoich tajemnic. Józi Pej nie lubię ani trochę. Zrobiłam dla ciebie zakładkę do książki z jedwabnej czerwonej bibułki. Takie są teraz najmodniejsze, a tylko 3 dziewczynki z naszej szkoły potrafią je zrobić. Ile razy spojrzysz na nią, przypomnij sobie swoją dawną, wierną przyjaciółkę Dianę Barry. Ania przeczytała liścik, ucałowała zakładkę i przesłała odpowiedź na drugi koniec klasy.
Moja ty jedyna, najdroższa Diano. Nie mogę gniewać się na ciebie, że musisz być posłuszną mamie, ale duszom naszym wolno jest się spotykać. Twój prześliczny podarek zachowam na zawsze. Minia Anders jest niezmiernie miłą dziewczynką, pomimo iż nie posiada wcale imaginacji. Lecz z chwilą, gdy byłam serdeczną przyjaciółką Diany, nie mogę być przyjaciółką Mini. Proszę cię, wybacz mi błędy ortograficzne, gdyż nie potrafię jeszcze zupełnie poprawnie pisać, pomimo że bardzo się o to staram. Twoja, aż do chwili, gdy nas śmierć rozłączy, Ania lub Cordelia Shirley. PS. Będę tej nocy spała z bilecikiem twoim pod poduszką. A lub KS. Pesymistycznie usposobiona Maryla przygotowana była na rozmaite, niemiłe niespodzianki z chwilą, gdy Ania znowu zaczęła uczęszczać do szkoły. Ale obawy te nie spełniły się. Być może, iż Ania przejęła się niejednym rysem wzorowej Mimi Anders, lecz faktem było, iż nie zdarzyła się już żadna utarczka pomiędzy nią a panem Philipsem. Całą duszą oddała się nauce, niezłomnie postanowiwszy nie dać się wyprzedzić pod żadnym względem Gilbertowi Blythe. Współzawodnictwo ich o ubieganiu się o miejsce prymusa w klasie stało się wkrótce bardzo widoczne. Gilbert spokojnie szedł naprzód, ale nie można powiedzieć tego samego o Ani. Była ona równie gwałtowna i uparta w miłości, jak i w nienawiści. Nigdy nie zgodziłaby się przyznać, iż współzawodniczy w szkole z Gilbertem, bo znaczyłoby to uznać jego obecność, jego istnienie, czego Ania uparcie zdawała się nie widzieć. Jednakże niewątpliwie współzawodniczyli ze sobą i odznaczenia za pilność dostawały się na przemian. Jednego razu Gilbert, rozwiązawszy znakomicie zadania arytmetyczne, otrzymał nagrodę w postaci nazwiska swego, wypisanego wielkimi literami na szkolnej tablicy. Nazajutrz na tenże samym miejscu widniało nazwisko Ani, która cały poprzedni wieczór spędziła, biedząc się nad ułamkami dziesiętnymi. Okropny dla Ani był dzień, w którym oboje okazali się jednakowo dobrze przygotowani i imiona ich znalazły się obok siebie na tablicy.
Niepokój ich podwajał się, kiedy przy końcu miesiąca odbywały się egzaminy piśmienne. W pierwszym miesiącu Gilbert otrzymał 3 lepsze stopnie. W następnym Ania wyprzedziła go o 5, lecz radość jej przyćmioną została przez to, że Gilbert w obecności całej szkoły serdecznie jej powinszował. O ileż przyjemniej byłoby, gdyby go ta porażka zabolała. Pan Phillips mógł nie być wybitnym nauczycielem, lecz uczennica, która tak jak Ania gorliwie pracowała i dążyła do zdobywania nauki, nie mogła nie uczynić postępów, jakichkolwiek byłby wykład. Przy końcu roku szkolnego Ania i Gilbert zostali promowani do 5. klasy i zaczęli zaznajamiać się z zupełnie nowymi przedmiotami, jak łacina, geometria, francuski, algebra. W geometrii Ania znalazła swoje Waterloo. Jest to coś okropnego, Marylo, skarżyła się dziewczynka. Jestem pewna, że nigdy w życiu nie pojmę geometrii. Wszystko w niej jest oparte na pewnikach i nie ma absolutnie pola dla wyobraźni. Pan Phillips twierdzi, że do geometrii mam najbardziej zakutą głowę, jaką kiedykolwiek widział. A przecież Gil i niektórzy inni są bardzo rozgarnięci w tym kierunku. Jest to tak strasznie upokarzające. Marylo, nawet Diana często daje sobie łatwiej radę niż ja, lecz że Diana łatwiej rozumie, to mnie cieszy. Pomimo, że nigdy nie mówimy ze sobą, jak zupełnie obce osoby, kocham ją zawsze niewygasłym uczuciem. Często smutno mi się robi, gdy myślę o niej. Lecz naprawdę, Marylo, czy można być długo smutnym na tym świecie?